Komplet w maszynie startowej. I ruszyły, ależ piękny, równy, dobry start, ale coś nie ma chętnego do prowadzenia. Jest tutaj przy wewnętrznej Salsabil Du, ale na czoło wysuwa się Salsabel Al Khalediah. Na drugiej pozycji Salsabil Du, na trzecim miejscu Al Suwedia, na czwartej pozycji Java d'Vialet. Piąte miejsce zajmuje Lex, na szóstej pozycji Jesk de Buzul. Ależ się niesie Salsabel Al Khalediah. Ma ogromną przewagę, peleton prowadzi Salsabil Du. Na drugie miejsce, na trzecie miejsce przesuwa się Jesk de Buzul, na drugim miejscu Al Suwedia. Blisko jest Java d'Vialet, później Lex, Bałan oraz A'Asam Al Khalediah. Potężną przewagę ma Salsabel Al Khalediah i on wprowadza stawkę w zakręt. No w zasadzie sam. Peleton będzie go gonić Salsabil Du, za nim Al Suwedia i pozostałe konie wciąż z ogromną przewagą Salsabel Al Khalediah. Podkręca tempo jeździec na Salsabil Du. Na trzeciej pozycji Al Suwedia, na czwartym miejscu Java d'Vialet, na piątej pozycji Jesk de Buzul. Za moment pojawią się na prostej finiszowej. Już ucieczka została zlikwidowana i ucieka teraz Salsabil Du. Atakuje go Al Suwedia. Salsabil Du, Al Suwedia. Salsabil Du, Al Suwedia. Do walki włącza się Bałan. Al Suwedia, ale to Bałan wysuwa się na prowadzenie. Bałan ucieka, Bałan, Bałan, Al Suwedia, Bałan, Al Suwedia i w celowniku Bałan, na drugim miejscu Al Suwedia, na trzeciej pozycji A'Asam Al Khalediah.